Witam serdecznie. Proszę Państwa, sytuacja w Europie jest w tej chwili bardzo poważna. Przez granicę z Węgrami przebiega codziennie kilka tysięcy osób. Na początku był to mały strumyczek, w tej chwili jest rzeczka, ale za chwilę będzie szeroka rzeka. Media pokazują, że z Bliskiego Wschodu i z Afryki przybywają do nas imigranci. Pokazują przeważnie kobiety i dzieci. 80% tych, którzy przekraczają granicę, to mężczyźni w wieku poborowym. Dziwną rzeczą jest, że większość z nich nie posiada paszportów, nie posiada żadnych dowodów tożsamości. A ci, którzy posiadają jakiekolwiek dokumenty, to są to przeważnie dokumenty fałszywe. Unia Europejska, a szczególnie Niemcy, zachowują się w bardzo dziwny sposób. Uważają, że powinniśmy tych wszystkich ludzi przyjąć. Są to już dziesiątki tysięcy, do końca roku w Niemczech będzie ich prawdopodobnie milion. Ten milion trzeba pomnożyć przez 8 albo przez 13, bo każdy z tych, którzy przybywa, ma prawo do sprowadzenia swojej rodziny, rodzeństwa i rodziców. Ta fala nigdy się nie skończy. Nie jesteśmy przeciwko imigracji. Normalna imigracja powinna polegać na tym, że osoba prywatna zaprasza kogo chce na swój własny koszt, bo jest to jej prawo, prawo do wolności, szlachetne prawo. Ta imigracja jest robiona wbrew nam. Te tysiące, a za chwilę miliony ludzi na nasz koszt sprowadzane są do naszych krajów. Oczywiście oni chcą uciekać do Niemiec, bo tam jest najwyższy socjal i najlepsze warunki. Ale Niemcy wpadły już na pomysł, żeby przydzielać kontyngenty do poszczególnych krajów i taki kontyngent ma być do nas przydzielony, będzie to kilkanaście tysięcy osób. Zostaną im zdjęte odciski palców, wydane nowe dowody i ci, którzy będą uciekać do Niemiec, będą deportowani. Jest to propozycja zakładania u nas obozów. Obozy niemieckie nam się zawsze źle kojarzyły. Proszę Państwa, ktoś kiedyś powiedział, że aby zatriumfowało zło, wystarczy obojętność ludzi dobrych. Musimy coś robić. W ubiegłym tygodniu rozpoczęliśmy akcję zbierania podpisów pod petycją Stop Islamizacji Europy. Po pierwszym ogłoszeniu w internecie Zgłosiło się wiele osób chętnych do podpisania tej petycji. Na niedzielne popołudnie do rynku wrocławskiego zgłosiło się 2,5 tysiąca osób. Na kilku stolikach ustawiały się kolejki i ludzie się podpisywali. Zebraliśmy ponad 3000 podpisów. W promocji tego wydarzenia na Facebooku skorzystaliśmy z usług firmy Sense Media pana Łukasza z Londynu. Panie Łukaszu, dziękujemy bardzo. Akcja nasza rozwija się. Petycje podpisywały nam również osoby z zagranicy. Podpisywali Duńczycy, Szwedzi, Niemcy i obiecywali, że pojadą do swoich krajów i rozpoczną takie samo działanie. My rozwijamy w tej chwili tą akcję w Polsce. Jeśli popierasz nas, zachęcam do pobrania i wydrukowania formularza, zebrania podpisów i wysłania do nas. Adres i formularz znajdują się w linku pod filmem.